O, jak w telewizji. Petarda. Słuchajcie, temat jest taki. Chciałem pokazać w poprzednich vlogach, jak i co się robi, ale wyszło w sumie tylko co się robi, bo tego jak to praktycznie w ogóle nie opowiadam. Takie rzeczy trzeba raczej dogrywać gdzieś ze statywu albo mieć operatora. Także robimy uzupełnienie. I przelecę te rzeczy, które wydaje mi się, że są fajne, bo są customowe, można o nich coś powiedzieć ciekawego, a nie powiedziałem tego, bo jak się to robi wszystko w ferworze walki, no to wychodzi jak wychodzi. Ostatnio na odcinku fajną rzecz pokazywałem. Chodziło o rolkę napinacza, bo chodziło o to, żeby pasek przepleść w taki sposób. Czyli tu jest napinacz, tu jest pompa wody, tu jest koło pasowe, a tu jest alternator. I teraz rolka napinacza była gładka, więc żeby pasek 6PK mógł się na niej kręcić, rolka musiała być zmieniona na taką z rowkami po prostu. I zamówiłem tych rolek z 5, wszystkie podsłem, bo nic nie pasowało i w końcu zacząłem o tym czytać. Na amerykańskim forum znalazłem informację, że można użyć, to była rolka z Hondy S2000. Pasuje petarda, tylko trzeba było trochę napinacz przerobić, ale to już widzieliście na materiale. Z takich rzeczy bardziej spec, co zostało użyte, to intercooler 600 na 300 na 76. Jest już kupiony nowy, Mariuszek mi kupił. Tamten obsrany sobie wyrzucimy.
Ale jest dolot też cały poskładany. Tu widać ładnie, tu widać ładnie. No i dziko już to zaczyna wyglądać, jak jest zderzak z intercoolerem założony. Petarda. Ja się jaram. Tylko tak te opaski muszę zamaziać na czarno, bo słabo to wygląda.
Cały dolot jest na 3 calach, tylko wyjście ze sprężarki jest mniejsze, tam jest chyba dwójka, a to jest akurat normalne. Zbiorniczek wyrównawczy, to jest po prostu jakiś tam FMIC, coś co tylko będzie pasowało. Chłodnica jest założona z S14.
Jest chłodzenie zalane w ogóle, fajnie. Tak zrobił Mariuszek w końcu zbiorniczek, zostało to trochę przeniesione. Oczywiście wszystkie mocowania, demolowania i tak dalej, i tak dalej.
Razem z tunelem, który kolega wyciął na CNC. Zrobiłem polecajkę na poprzednim materiale. Pasuje fajnie, bo nic nie trzeba kombinować, nic nie trzeba spawać, po prostu na śrubki się wkręca, super sprawa. I do tego są dwa wentylatory Spala, 305 mm. Wydech jest z rury tylko 2,75 ze względu na to, że jest bardzo mały prześwit, a podłoga jest dosyć nisko. Nie mam przemyślanej łapy w taki sposób, żeby można było puścić tunelem wału wydech, więc trzeba było coś pokombinować, żeby zmieścić ten wydech w Pod podłogą po prostu, więc podłoga została trochę podniesiona. Wycięliśmy jedno miejsce, gdzie jest jakieś tam wzmocnienie, mało ważne, ale i tak jest mały prześwit. Pokażę Wam to na którymś następnym materiale, jak odbierzemy. Nie zdążyliśmy też obspawać całego wydechu, więc został tylko połapany. Została wywalona pompa ABS-u, pokazywałem ją wcześniej, ona jest w tej chwili podpięta tylko w kostkę samo urządzenie elektroniczne. Chodzi o to, że chcę mieć wszystkie prędkości na zegarach, natomiast nie chcę mieć samego urządzenia ABS-u, więc trzeba było tam to poprzerabiać przewody, dać nowe końcówki i po prostu spiąć z pompą na krótko bez tej pompy ABS-u. No i to też nie zostało dokończone, bo tam ostatecznie się okazało, że te końcówki, które zarobiliśmy, one ciekły, nie dało się tego odpowietrzyć, same problemy i po prostu to na razie olałem. Nie ma hamulców, za to ręczny jest petarda. Śmiałem się, bo jak oglądałem materiał wcześniej, to widziałem, że jest <laughs> założony niebieski silikon na koło pompy wody, ale chodzi po prostu tylko o to, że nie było czarnych. Także nic specjalnego. Kolejna sprawa to jest akumulator w bagażniku. Jak ktoś oglądał wcześniejsze materiały, to ten akumulator był po lewej stronie komory. Natomiast problem jest taki, że nie mam miejsca na komputer. Więc decyzja padła po prostu o przeniesieniu tego akumulatora do bagażnika. Chciałem całe auto utrzymać w takim mocno oryginalnym tonie, zostawić wykładzinę bagażnika i nic tam w ogóle nie wkładać z customu. Natomiast i tak już tam jest swirlpot, do tego przeniosłem tam akumulator. Nie wiem, czy to będę jakoś zabudował, to sobie zostawiam na dalszy plan. Było też o dyfrze, który został podniesiony tulejami od CNC. Ten dyfer nie jest oryginalny. On pasuje jak oryginalny, ale chodzi o to, że BRZ ma oryginalnie Torsena. Ja oczywiście nie chciałem żadnej szpery, bo raz, że to są drogie dyfry, dwa, że wolałem mieć po prostu tani, dostępny dyfer, otwarty, który będzie można zaspawać i mieć po prostu szperę spiętą 100%. Nie wiem, może ktoś to testował, może gdzieś w drifcie by się to sprawdziło, ale jakoś nie bardzo czułem ten temat. Na poprzednich odcinkach było chociaż raz lub dwa pokazane, co się dzieje z paliwem, ale nie zostało to wytłumaczone, a też w sumie fajnie by było, gdyby każdy zainteresowany mógł sobie to potem odkopać i obczaić, o co chodzi. BRZ nie ma powrotu paliwa. Silnik FA20 pracuje bez powrotu, natomiast ma dwie linie, dwa przewody do zasilenia. I łatwo można to tak przerobić, że z baku wychodzi pojedynczy przewód, który potem jest na trójniku i rozchodzi się w kolejne dwa. Wystarczy go przeciąć, zarobić końcówkę, przerobić na powrót Do pompy paliwa trzeba przewiercić po prostu dekiel i w ten sposób można wykorzystać oryginalne przewody paliwowe, które lecą już pod maskę, a potem je tylko spiąć z listwą paliwową JZ. Nie ma problemu, to robota była dosyć prosta, a nie trzeba było ciągnąć dodatkowych nowych przewodów, co dla na pewno wielu osób byłoby w tej sytuacji plusem. Ja chciałem utrzymać auto, mówię, jak najbardziej seryjne, nie przerabiać takich rzeczy, bo no ktoś to spędził czas, zaprojektował, to będzie łatwiej z tego korzystać. Do tego mamy tak, oryginalną pompę paliwa w baku, Swirlpot z pompą bodajże 0,44. Nie wiem, czy oryginalną, czy nie, nie pytajcie. No i dalej, tak jak już mówiłem, przerobiony dekiel pompy w baku, żeby zrobić powrót. Pod autem są oryginalne przewody i listwa paliwowa, no to już custom, z którym dostałem z kolektorem.
Wyjazd do Andrzej Customs na wiązkę. Sytuacja jest taka, że jestem sam, ładuję sam. Fura do góry na tym, na podnośniku. Lawetka już tam czeka. Proszę bardzo. I jak tylko się zapakuję, to jeszcze będę musiał tak zabezpieczyć maskę, bo się w ogóle od wiatru otworzyła. Nie wiem, coś się stało, chłopaki mi włożenie, ale... A, wyłamało blokadę. Dobra. Wyłamało blokadę w chuj, bo wcześniej nie było czegoś takiego, że się kładła maska na szybę, więc połamało, ale laminat chyba jest cały. Ten laminat w ogóle nic nie waży, to jest jak żagiel. Więc muszę ją jakoś zabezpieczyć, co będzie problemem, bo w sumie to tu nie ma jak zabezpieczyć. Trzeba będzie użyć jakoś tych spinek starych. Zderzak będę musiał też tak samo w sumie założyć.
Cała ta akcja z wyjazdem do Andrzej Customs wyszła dosyć spontanicznie, bo się okazało, że po prostu Zibi nie może mi zrobić tej wiązki w tym terminie, kiedy mi to pasuje. Wcześniej auto już było u Zibiego, co też w sumie było pokazywane na materiale, ale tej wiązki nie udało się zrobić.
Jakby ktoś nie wiedział, o co chodzi z ładowaniem z podnośnika. Działa to tak. Fura na podnośnik, laweta pod furę i opuszczamy.
Andrzej Customs, czyli gość już polecany przez moich znajomych, miał dosyć bliski termin, bo dwutygodniowy. Wystarczyło dorobić parę rzeczy w samochodzie, które widzieliście na poprzednim vlogu, i zawieźć mu samochód.
Co chłop zapakowany jedzie, o wow. Naszła mnie dzika ochota jednak, żeby se pojechać na loda. Łe! Chodź trochę za szybko tu wjechawszy. Dobra, idziemy na loda.
O co chodzi z tym przeskakiwaniem obrazu?
Dzień dobry, witam w restauracji McDonald's. Słucham zamówienia?
Dzień dobry, skrajnie by mnie pani uszczęśliwiła McFlurry waniliowym z truskawką i lionem.
Dobrze.
I to wszystko.
To w takim razie, jeśli zamówienie się zgadza, proszę podjechać do okienka zapłacić.
Dobra, dzięki.
Dziękuję.
<laughs> A se lodzika kupiłem. O, tata, o tam, żeby nie pierdzielnąć. Majorka, ecstasy, emotions, la la. Ale na dworze pizga. Ogólnie <clears throat> oglądałem się chłopaków, co byli w Japonii. I strasznie chcę do Japonii. Strasznie. Strasznie, strasznie chcę do Japonii. Dzień dobry. Łe, dzięki, chwila jeszcze to. Podziękował. Flary nabył. A ja stąd nie wyjadę, no. Chłopy stoją w tej kolejce, wiecie, dla grubasów. W tej kolejce, co stoisz, jak zamawiasz takiego dziwnego jedzenia, albo dużo jedzenia zamówisz. O Boże. Najlepsze jest to, że wkręciłem się teraz w jakieś tam podcasty, jak jeżdżę. I słucham podcastu, gdzie taki inwestor giełdowy, dosyć zresztą uznany, z sukcesami, mówi tak. No wiecie, ja to teraz z obrzydzeniem patrzę na te McDonaldy, coś tam, a ja w głowie tylko alem sobie pojechał na lodzika z Maka. On mówi bułki wypełnione glutenem. McDonald's sponsor mi. Mąką z genetycznie modyfikowanego zboża. A mnie tu nie widać. Z genetycznie modyfikowanego zboża. Miałem takie, rucham twój gluten. <laughs> Coś nieco zimowa aura. A furka się teraz będzie kończyć w renomowanej firmie, co robi nieodpowiedzialne modyfikacje.
No, Andrzej jest murarz, tynkarz, akrobata. Zgodził się wziąć samochód szybko. Zakres pracy w sumie niemały, bo prosiłem, żeby obspawał wydech. Prosiłem, żeby oczywiście zrobił wiązkę, podłączył EMU Blacka. Komputer, w sumie wolałem, Classic byłby tańszy, ale Classic nie ma modułu DBW do przepustnicy, to jest pierwsza sprawa. A druga sprawa jest taka, że Classic nie obsługuje w ogóle sygnału CAN, a w BRZ jest sporo w ogóle wyposażenia po module CAN, także no musiało to być, nie byłoby na przykład odpalania z przycisku, na którym mi zależało.
Do tego sonda EGT też jakoś w ogóle wyparowało mi to z głowy. Mam dwa FR, nie mam sondy EGT. No i go prosiłem, żeby się klapa <laughs> zamykała. Bo tam po mojej blacharce no po prostu zostało to tak jak jest, nikt z tym nic nie zrobił. To jeszcze hasło o czujnikach, bo czujniki mamy tak: ciśnienie oleju, temperatura oleju, ciśnienie paliwa, woda i temperatura w dolocie.
A teraz lawetką na pusto to proszę bardzo, jak się smaruje kontrola trakcji, to lubi. Nic nie widać. Nic.
Andrzej też będzie odpalał auto, to znaczy, że po pierwsze odpali, po drugie sprawdzi, czy nic nie cieknie i tak dalej. Po trzecie prosiłem go, żeby zmienił olej. Podejrzewam, że to będzie dwa razy, zanim w ogóle będzie mowa o jakimś podejściu do strojenia. Więc no, powinno być wszystko sprawdzone. Mam nadzieję, że go uproszę, żeby mi dograł cokolwiek w ogóle z odpalenia, bo no mnie siłą rzeczy nie będzie na miejscu. A żałuję. Co to za vlog bez pierwszego odpalenia wozu, który robię od pół roku. Jak już uda się odebrać wóz od Andrzeja, chciałbym samochód wystroić, bo Andrzej go nie będzie stroił. Andrzej w ogóle nie stroi wozów. I później na tapecie mamy znowu wyjazd do CNC. W tej chwili Michał z CNC rysuje i produkuje w ogóle cały skręt full lock kit razem ze zwrotnicami, z tego co zrozumiałem, wahaczami i tak dalej. I będziemy to testowali pod Wrocławiem. Mam nadzieję, że zima i warunki w ogóle pozwolą na to, no bo wiadomo, po lodzie nie będziemy tego robili. A dalej tematy wizualne, koła czekają, które do założenia, następne koła przyjdą z Japonii, body czeka na założenie, trzeba będzie pomalować zderzak, klapę, dokładki. I tak naprawdę jak to wszystko skończymy robić, to mamy już moim zdaniem jakiś marzec, kwiecień. I zaczyna się sezon i mam nadzieję, że fura będzie jeździła, się nie spali i będzie pięknie.